Cześć, z tej strony Agnieszka z kanału Szmula Rozkminia. Prowadzę ten kanał i zajmuję się tematyką biznesową, języków obcych oraz społeczeństwa i życia dziewczyny ze wsi w wielkim mieście. I właśnie dzisiaj będzie o tym ten filmik. Mianowicie chodzi mi o taki szok, który przeżyłam, jak przyjechałam do Szczecina około 12 lat temu. I właśnie od tego chciałabym zacząć tą historię. Przyjechałam tutaj, pamiętam, pociągiem. Miałam ze sobą 50 zł, kołdrę oraz zestaw talerzy od babci, które dostałam od babci w zasadzie, które dostałam na 18 urodziny. Przyjechałam do Szczecina zaraz po maturze. Nie dostałam się jeszcze na studia, wtedy w zasadzie dopiero złożyłam dokumenty. No ale przyjechałam na pewniaka, stwierdziłam, że może mnie przyjmą, może nie, zobaczymy, będę szukać pracy przed październikiem, przed rozpoczęciem studiów. Więc no, za dużo tego nie było. Wyszłam na dworcu PKP w Szczecinie i spotkała mnie już taka pierwsza sytuacja, która mną wstrząsnęła. Ale zanim ja opowiem takie moje różne przygody, historie, to chciałabym jakby, żebyś teraz się zastanowił, zastanowiła, czy ty pomagasz ludziom na ulicy, albo takim osobom, które pukają do twoich drzwi, albo do takich osób, które... Czy pomagasz takim osobom, które spotykasz na przykład na parkingu, przy supermarkecie i tak dalej. Wiecie, czy dajecie kasę po prostu ludziom na ulicy, jeżeli was o to proszą. No ja się spotkałam z czymś takim, że mam jakby trochę z tym problem teraz. Ale wracając od początku, wysiadam na dworcu PKP, już pierwsza sytuacja, która mnie spotkała, po prostu zmroziła krew w moich żyłach. Mianowicie chodzi o to, że podeszła do mnie kobieta, widziała, że jestem przyjezdna prawdopodobnie, no bo miałam te wszystkie, wiecie, bagaże, chciałam zacząć nowe życie i poprosiła mnie o 5 złotych. Wiecie, no ja pochodzę naprawdę z małej wioski, u nas się wszyscy znają, zawsze drzwi są otwarte, szklankę cukru się pożyczyło od sąsiada. I tu w ogóle wychodzę, obce miasto, nie wiem, w którą stronę iść i tak dalej, od razu ktoś do mnie podchodzi i prosi o kasę. No i tak, wiecie, ta osoba, po prostu to była kobieta, ona miała taki duży płaszcz, powiedziała, że też współpracuje z jakimś księdzem, który jej tam pomaga, no ale wiadomo, że to nie na wszystko wystarcza i tak dalej, no i czy miałabym 5 złotych, bo to jest bardzo jej potrzebne na chleb i takie tam. No ja, wiecie, no wyciągnęłam tam, nie wiem, te swoje drobne, dałam jej chyba 5 złotych, no i jeszcze tam życzyłam szczęścia i tak dalej, no po prostu mnie to zszokowało, bo w ogóle ludzie przychodzili obok niej i nikt nie zwracał na nią uwagi. Ja sobie myślę, jak oni mogą, no nie? Jak w ogóle to jest możliwe, że tak sobie po prostu idą dalej i ona prosi o pomoc, a jej tam nikt nie pomaga. No ja dałam jej to, co myślałam, że jakby będzie wystarczające, no ale dobra. Naiwność osób, które przyjeżdżają ze wsi do miasta. Słuchajcie, no parę dni później ja szukałam pracy, mieszkałam bardzo blisko tego dworca, więc często bywałam na przystanku obok i wyobraźcie sobie, że nie pamiętam, czy to było 2 czy 3 dni później, ta sama kobieta podeszła do mnie Na ulicy i prosiła mnie o pieniądze już zupełnie inną historią. No po prostu hit. No dla mnie to po prostu, ja myślałam, że no jakby mi ktoś, wiecie, to po prostu szok, no szok, no nie? Jak można kogoś tak oszukać? Ja sobie nie wyobrażałam po prostu czegoś takiego. Druga sprawa, to też miałam taką sytuację już gdzieś tam na początku studiów, ale no jednak nadal się dawałam, można powiedzieć, nabrać. Do mieszkania, w którym ja mieszkałam, zapukała kiedyś pewna osoba, która poprosiła o jedzenie, wiecie, więc mówię, o kurczę, no dobra, trzeba pomóc, jedzenie, jakiś tam suchy prowiant i tak dalej, bo ma dwójkę dzieci i tak dalej. Ja mówię, dobra, to no bałam się tą osobę wpuścić do mieszkania, więc postanowiłam po prostu poprosić ją o chwilę cierpliwości. Wróciłam do mieszkania, zapakowałam co tam tylko miałam, wiecie, w szafkach jakiś ryż, mąkę, takie rzeczy, pieczywo, no nie wiem, suchy prowiant. Wyniosłam to w reklamówce na klatkę schodową, ta osoba tam czekała, no podziękowała i tak dalej. I tak jeszcze poprosiła o jakieś drobne, więc ja mówię, dobra, no dałam to jedzenie, ale no nie wiem, zobaczę co tam mam, wyciągnęłam jakieś tam pieniądze ze swojego portfela. Chciałam zauważyć, że pracowałam wtedy w barze i zarabiałam 5 zł na godzinę na czarno. I dla mnie to naprawdę był wydatek, no nie, żeby, no ale mówię, dobra, ja sobie jakoś poradzę, napiwki i tak dalej, dałam jakieś tam pieniądze tej osobie też. No i później zamknęłam te drzwi, poszłam, szykowałam się dalej gdzieś tam do pracy czy na studia, już nie pamiętam. Pamiętam tylko, że jakieś chwilę później ja wychodziłam z tego mieszkania i zastałam na klatce schodowej rozsypane to jedzenie. Wiecie, ktoś sobie wziął po prostu pieniądze i to jedzenie zostawił. No, także kopara mi opadła. To była druga taka sytuacja. No i jeszcze trzecią miałam taką, w zasadzie to miałam wiele, wiecie, wiele razy się zdarzyło, że ktoś przy supermarkecie mnie prosi o grosza, a tu kierowniczką, wtedy jestem w ogóle kierowniczką, princessą i w ogóle królewną i tak dalej, więc całkiem spoko posłuchać tych wszystkich pięknych epitetów, ale i jeszcze takie miałam sytuację, że wiecie, pewnie kojarzycie na przykład, że jest taka babeczka, która wchodzi do tramwaju, gra na akordeonie, trzyma dziecko jakieś tam obwiązane, półprzytomne i ona też prosi o pieniądze, więc jest sporo takich akcji. No ale mną wstrząsnęła jeszcze jedna i to było kilka lat temu. Jest taka charakterystyczna babeczka, starsza pani, która jest gdzieś tam w okolicy Placu Rodła, bardzo często jest, pewnie jak ktoś jest ze Szczecina, to kojarzy. Ona jest zazwyczaj na klęczkach, coś tam mówi do siebie, ma taką piękną, zalaminowaną karteczkę, że tam jest biedna, bezdomna i tak dalej. No i wiecie, ja kiedyś tak koło niej przechodziłam i dałam jej, wyciągnęłam z kieszeni jakieś tam pieniądze, ja nie pamiętam, jakieś drobne prawdopodobnie to były.
Dałam jej te pieniądze, wrzuciłam jej tam do tego kubeczka, na to ona wstała z tych kolan i powiedziała, że tyle to ja mam sobie wsadzić, dzieci zamknijcie uszy, w dupę, sobie mam wsadzić to w dupę, rozumiecie? I że jestem hu, ku, pi i nie wiadomo co jeszcze. No i po prostu, no kolejny szok, rozumiecie? No ja nie wiem, jakoś tak dla mnie to się w głowie nie mieściło wtedy, no nie? I tak teraz chciałabym powtórzyć to pytanie. Czy wy pomagacie ludziom na ulicy? Albo kogoś, kto was prosi o tą pomoc? Czy dajecie pieniądze? Ja staram się, znaczy ja tak. To nie jest tak, że te sytuacje sprawiły, że ja teraz, nie wiem, nie pomogę nigdy nikomu, nie dam i tak dalej. W ramach jakby swoich możliwości jak najbardziej, tylko że staram się teraz to robić mądrze. Na przykład, nie wiem, no kupię kwiatki od babci jakiejś na ulicy, nie wiem, kupuję bezdomnym wodę, jak jest bardzo gorąco latem i oni są tam gdzieś w okolicy tego supermarketu. Albo, nie wiem, moja szkoła na przykład teraz zaczęła współpracę, w zasadzie będzie, jesteśmy po pierwszych rozmowach z takim ośrodkiem pomocy dla młodzieży i dorosłych z problemami, z uzależnieniami. Nie wiem, oddaję ubrania do Caritasu i tak dalej. To są takie małe kroki, które możemy robić, ale kurczę, no ciężko jest pomagać osobom, które tak naprawdę tej pomocy nie chcą. Nie? Pomagajmy mądrze, tak sobie myślę. Nie wiem, co wy na ten temat myślicie, czy dajecie, nie dajecie, jakie są wasze takie przemyślenia i jakieś może doświadczenia. Pewnie, nie wiem, dla mieszczuchów, że tak powiem, to jest chleb powszedni, a propos pomocy i chleba i jedzenia i tak dalej, ale dla kogoś, kto przyjeżdża dopiero do miasta i wiecie, i się pierwszy raz z czymś takim styka, no to po prostu mi było bardzo przykro z tego powodu, że ktoś mógł tak mnie oszukać, że ja chciałam pomóc, a coś takiego mi się wydarzyło. I z jednej strony tak się kłóciło we mnie to, że wiecie, że są osoby, które przechodzą po prostu obojętnie obok tych ludzi, którzy proszą o pomoc i tak dalej i jeszcze tam, nie wiem, niektórzy potrafią to skomentować i tak dalej. Wiadomo, że ludzie się znajdują w różnych sytuacjach życiowych z różnych powodów. Niekoniecznie to musi być alkoholizm czy jakieś tam uzależnienia i tak dalej. No różnie może być, ja to wiem. Ale po prostu naprawdę nie chciałabym, żeby do tego doszło na świecie, że ludzie się będą zastanawiać, czy w ogóle jest warto pomagać, albo wiecie, zastanawiać się 5 razy, czy dać komuś tą złotówkę, czy nie dać tej złotówki. Nie wiem. Chyba się trochę zawiesiłam teraz. No, dajcie znać, co wy o tym myślicie. Mnie to uderzyło, ale będę starała się nadal chociaż troszeczkę tak, wiecie, pomagać. Staram się szukać bardziej różnych rozwiązań, niż po prostu dawać komuś rybę, a nie wędkę. Dobra, dziękuję bardzo za wysłuchanie. Pa, pa!